Chyba zapomniałeś trochę,
Ale po co ja mam?
No bierz ją, bierz ją.
kolego. Puszczaj mnie! Ej! Zostaw! No, idioto! Idioto!
Zabierz, zabierz!
Chodzę jak maszyna, chcę to iść ta druga w głowie, tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Co ty robisz?
No, zaczynamy film czy co?
Siema, jestem Marek. Dzisiaj poznamy dokładniej laseczkę, którą moja matka mi wcisnęła wczoraj. Jeżeli oglądaliście film, to już wiecie, ona już jest na górze.
To ona tu przychodzi? No nie gadaj.
Wzięła, w ogóle się wklepała na łóżko, chciałem ją stamtąd wyrzucić, ona dalej siedziała, spałem dzisiaj sobie na kanapie. To nie jest ważne.
O której godzinie ona przyszła? Przestań.
No ale on mi kazał.
A ty nie pamiętasz, przecież ona tutaj cały czas jest, od wczoraj, non stop.
No dobra, to że ci kazał to... No ja jej jakoś nie widziałem w ogóle.
No bo siedziała cały czas na górze, jest jakaś nienormalna dziewczyna.
Ale ty w studiu siedziałeś przecież cały czas, tak ty miałeś ją widzieć.
A to to... No to nieważne.
Ale ona jest nienormalna, ona tutaj się wepchała na siłę. Nie wiem, kim ona jest, skąd ona się wzięła, do tego jest brzydka. Zacznijmy od tego, że ja w ogóle nie chcę mieć dziewczyny. Ona tutaj siedzi na siłę, jak gdyby nigdy nic. Czuje się jak u siebie w domu, a tak nie powinno być.
No to, to, to matkę zmień.
W ogóle to jest nienormalne, że matka mi wciska na siłę jakąś dziewczynę.
No to matkę zmień.
Nie no, mamy nie zmienię, jak mam to zrobić?
Nie wiem, normalnie.
Muszę się słuchać mamy, ale no to już jest przegięcie.
A co to w ogóle za skarpetki?
Są skarpetki w pączki. Dobra, nieważne, to skarpetki nie są ważne. Drodzy Państwo, to jest ściana prestiżu. Dzisiaj na ścianie prestiżu. Weź, przestań, no, żałosny jesteś.
Przestań!
No, no spójrz w lustro, jak ty wyglądasz, człowieku.
No ale to ty mi kazałeś to wciskać.
Nawet nie chce mi się na ciebie patrzeć.
No dobra, Marek, no.
Dzisiaj na ścianie prestiżu jeszcze raz zostanie powieszony Dawidek Q V jeden. Po raz kolejny zostajesz powieszony na ścianie prestiżu, bo drukarka się zepsuła i trzeba kupić nową.
A dlaczego on?
Na następnym odcinku już normalnie będzie ściana prestiżu. Dzisiaj ponownie Dawidek Q V jeden, a na następnym odcinku będą aż dwie osoby. Drodzy Państwo, jeżeli chcecie znaleźć się właśnie na tej ścianie prestiżu, to zasubskrybujcie kanał, czyli kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole. Wtedy możecie znaleźć się na ścianie prestiżu.
To co, wołamy tą laskę?
Wiesz co, ja sobie poczekam. Jest wcześnie rano, a w ogóle przejdźmy do basenu, bo jest jeszcze jedna ważna informacja. Zapraszam do mnie.
Kameruje się.
Kameruje się?
Kameruje.
Dobrze. Przyszliśmy do wielkiego basenu Kruszwila po to, aby mógł powiedzieć wam o pranku, którego zrobimy na tej lasce. Jako że przyszła tutaj, nikt jej tutaj nie chce, to trzeba ją ochrzcić, skoro zamierza tutaj przybywać dłużej niż jedną godzinę. Drodzy Państwo, zrobimy jej pranka takiego samego jak mojej mamie. Kto ją wrzuca? Ty czy ty?
Ja jej nie wrzucam.
Ja ją mogę wrzucić.
Dobra, no to służący ją rzuci, ona jest chyba lekka, z tego co wiem to waży tam czterdzieści pięć kilo, także jeszcze wygłodzona jest w dodatku, ale pominiemy tę kwestię, to jest nieistotne. Na początku ją sobie wrzucimy do basenu, zadbaj o to, żeby nie wyszła. Niech sobie posiedzi tak.
Ale co, drabinkę mam jej zabrać?
Na przykład, niech sobie posiedzi tak z godzinkę.
No dobra, jak będzie próbowała wyjść, to ją będę kopał.
No, trzeba ją odpowiednio ochrzcić. Także drodzy państwo, pamiętajcie o subskrypcji, kliknijcie.
No już mówiłeś o tej subskrypcji.
No, no dobra, ale no to czekamy na tą dziewczynę, tak?
No to co, wołasz ją czy co? Czy ma zejść sama?
No nie no, ja poczekam na księżniczkę, bo później będzie na mnie. Mama do mnie zadzwoni i powie: ej, co ty gnoju robisz? Obudziłeś się.
Ale ona i tak będzie niezadowolona. Jak do basenu ją wrzucisz, no.
No, no nie no. Myślę, że moja mama po wczorajszym spodziewa się tego.
Tak.
Także ty ją wrzucasz.
Wchodzi.
Idzie księżniczka, czekaj, wezmę lampę, doświetlę ją. Jeszcze nikt jej nie zobaczy, taka chuda. O, idzie, idzie. Ale możesz już stąd iść.
Twoja mama kazała mi tu przyjść, więc tutaj jestem. I nigdzie się nie wybieram.
Co, co, co ty masz do mnie?
Będziesz moim chłopakiem i tyle.
Nie będę twoim chłopakiem.
Twardo.
Dziewczyną, to możesz stąd iść?
Twoja mama mi kazała. A to co za syf? A ten dym?
Ja nagrywam filmy.
Będą porządki.
Że co?
Co?
Paliło się tutaj?
No nie, film się nagrywało. Dobra, idź stąd.
A ten syf to...
Ale ty nie jesteś u siebie, dziewczyno.
Masz sprzątać. Ja się za ciebie wezmę.
Ty to jest druga matka. Dobra, idź stąd, tam są drzwi.
Ja się za ciebie wezmę.
Ale ja nie będę twoim chłopakiem. Ty chyba w ogóle w innej rzeczywistości żyjesz, dziewczynko.
Posłuchaj swojej mamy.
Ile ty masz lat?
Tyle co ty.
Tak?
Mhm.
No to fajnie masz.
Jestem idealną kandydatką dla ciebie.
Dobra, idź stąd. Ale dlaczego? A dlaczego jesteś brzydka?
A ty dlaczego jesteś taki tępy?
Ja jestem tępy.
No a nie?
No to dlaczego ty jesteś brzydka? Dlaczego ja mam być brzydką dziewczyną?
Ale w sumie zaraz będą się dopełniać.
A dlaczego?
Dobra, idzie stąd, czy, czy co mam stąd zrobić?
Ja się nigdzie nie wybieram.
No czyli będziesz tutaj siedzieć.
A ty, a ty co nagrywasz?
Ja sobie nagrywam, no kazał mi to nagrywam. No.
Ale to, ale to jest śmieszne?
On będzie cię nagrywał, będzie cię nagrywał.
To jest jakiś dom wariatów po prostu. A ty...
Bo sama chcesz.
Ja jestem służący.
To dlaczego chodzisz w kółko i nic nie robisz, a tu syf jest w domu?
No jak syf?
Dobra, chodź.
Czysto jest.
No brud wszędzie się przewraca, jak ja mam po schodach zejść?
Ej, moja dziewczyno, chodź. No chodź.
Chodzić nie umiem, to się dziwić.
Pokażę ci ogródek.
Ona się do niczego nie nadaje.
I co w związku z tym?
Z czym?
No, no taras i?
Jak ci się podoba?
Co to jest? To, to wszystko...
Ale co ci się nie podoba?
Ja, ja nie wiem, no ja myślałam, że coś faktycznie fajnego pokażesz.
Dobra, idziesz już stąd, czy co?
No i ja się nigdzie nie wybieram, powiedziałam już.
Co mam z nią zrobić? A ty nie masz żadnych kolegów w szkole? Nie możesz sobie kogoś innego znaleźć? Co myślałeś, że, że trafiłaś na frajera?
Przynajmniej z domu wyszła.
No nie, ja nie będę z tobą, nie ma opcji.
Tak, właśnie tak pomyślałam.
Ja się nie zgadzam na żadne związki. W sumie nagrywaj, to był niezła beka. A jak ci się basen podoba?
Słabe. I to bardzo.
A ile ważysz?
Ja?
Mogę sp- sprawdzić?
Nie. Co ty robisz? Ty, ty
O
Weź ją,
chyba...
co, co?
weź ją, weź.
Ty się chyba zapomniałeś trochę,
Ale po co ja mam?
No bierz ją, bierz ją.
kolego. A... Puszczaj mnie! Ej! Zostaw! No, idioto! Idioto!
Zabierz, zabierz!
Ty się chyba zapomniałeś! Do kogo ty mówisz? Z kim ty rozmawiasz? A ty przestań to nagrywać! To nie jest śmieszne! Wy zapomnieliście Z kim rozmawiacie i kogo macie w domu?
Oj, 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 biedna dziewczynka.
O ja pierdzielę.
Tak mi ciebie szkoda, trzeba było wyjść stąd.
Pa, wyjdzie!
Dobra, zostawmy.
Zrzucił ją z powrotem.
Ale ile ja mam tak pilnować?
Nie wiem, no chwilę popilnuj, dobra, idziemy.
Uj, to nie, to jest za grube, Marek, nie?
No sama chciała. To moja wina?
Ale to jest za grube, to jest za grube, patrz, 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 to jest za grube, nie?
Co?
W sensie, no szkoda mi jej trochę.
Nie no dobra, zaraz się uspokoimy. Ochrzczona, pochrzczona, zaraz z nią porozmawiamy normalnie. Dam jej tą drabinkę. Suszarkę chciała, jak myślisz, to jest suszarka?
Nie wiem, chyba tak.
Zanieś jej?
No to dawaj. Ty, ale Marek, nie wydaje się, że źle ją traktujesz?
Sama chciała, tak?
Co sama chciała?
Przebywać tutaj, tak? Sama się wprosiła, no to co? Chyba mnie znanie z internetu.
Znaczy twoja matka ją zaprosiła.
Zamknięte.
Nie chcę z nim być, to.
O, dzięki. W końcu. A ty co? No w łazience jestem. Trochę prywatności.
Nie no, wejdź, wejdź.
Jak?
Nie, on nie wchodzi. Nie, nie wchodzisz.
No nagraj ją, no.
No, no co ty sobie wyobrażasz?
Nie, to jest przegięcie, Marek, trochę. Czemu ja mam nagrywać w łazience?
Ty, Marek?
Co?
Ta suszarka działa w ogóle?
Zobacz, czy działa suszarka.
Kolejny szmelc. Kolejny. Nie.
A, no dobra, no to nie mamy suszarki.
To po prostu jest tak tempo, żeby nie umieć do, do gniazdka nie może wsadzić po prostu, no.
To y, jak coś, to zejdź na dół, okej? Jak je, zejdź na dół za chwilę.
Pięknie. Po prostu pięknie.
Chyba nie jest zła na nas, czy jest?
Nie wiem.
Nie, raczej nie.
Wydaje się zadowolona.
No chce być w końcu moją dziewczyną. No, chyba musi, jak to mówią? Musi, musi być zauroczona we mnie, czy, czy co, czy...
Ty, ale Marek, ona jest dziesięć centymetrów od ciebie wyższa.
No właśnie, nie pasuje do mnie. Ile ona ma? Z dwa metry, nie?
Nie, no tak z metr osiemdziesiąt.
I chuda, i taka wysoka.
Nie no, metr osiemdziesiąt pięć.
No nie wiem.
Nie, metr, metr siedemdziesiąt pięć, tak?
Wiesz, Marek, o gustach się nie dyskutuje, może, może ci podoba, no.
Nie wiem, metr osiemdziesiąt.
Nie no, mi się nie, nie, nie podoba, ale no dobra, skoro chce, no to możemy się z nią tak bawić. Jej wybór.
Przynajmniej twoja mama będzie zadowolona, się ją przygarnie.
No, i zwłaszcza jak moja mama zobaczy ten film. A może zadzwonię do mojej mamy.
No to już...
I co chcesz jej powiedzieć?
No co mam zrobić z tą dziewczyną?
Gdzieś...
Powiem, że wrzuciliśmy ją do basenu. Mamo.
No witam ciebie, synu.
Dzień dobry, mamo. Mam do ciebie jedno pytanie.
Tak? No znowu jakiś problem, no.
Co mam zrobić z tą ohydną dziewczyną, którą mi wczoraj przyniosłaś?
Naprawdę? Nie wiesz, co masz zrobić?
Świetnie.
Dobra.
I ona przede wszystkim nie jest ohydna, inaczej bym jej nie wybrała dla ciebie.
Jest ohydna. Ona jest po pierwsze ode mnie wyższa.
Jej tato ma naprawdę potężną firmę, piękną firmę.
No dobra, nie wnikam.
I jest przed wami świetlana przyszłość.
Ale no ja już ułożyłem sobie przyszłość, no to po co mi jest dziewczyna potrzebna?
Synu, ja wiem lepiej, co jest dla ciebie dobre.
Ale dobra, po cholerę mi jest ona potrzebna.
O czym wy tu rozmawiacie?
Masz realizować mój plan i nie dyskutuj.
Że co?
Co?
Że to firma mojego ojca się bardziej liczy niż ja? Że...
No, ja nie, nie wiem, kim ty jesteś dziewczyną.
Że mój ojciec mnie sprzedał?
No to masz, z moją mamą rozmawiaj.
Ja tutaj, ja w tym nie, nie uczestniczę.
Jak jakieś bydle na targu?
Ja w tym nie uczestniczę.
Marku, kontrakt z tatą yy,
Co tu się w ogóle dzieje? Jaki kontrakt?
Ej, bo, bo ona się tutaj awanturuje.
podpisany.
Ona tutaj jest i cię słyszy.
Słucham?
Ona tutaj jest i cię słyszy.
Ty coś wiesz.
Spokojnie, załatwię to wszystko z
Ja nic nie wiem.
Na pewno ty wiesz.
jej ojcem.
Ty to wszystko nagrywasz, więc to jest na pewno ustawione.
Ja... No nie, ja nic nie wiem, o co chodzi.
Ty, mamo, w ogóle ją do basenu wrzuciłem.
I jak, umie pływać?
No, wydarła się na nas.
No, ale sobie da dziewczyna radę. Wykształcona, będzie dobrą żoną.
Dobra, ja już kończę. To cześć. Do widzenia.
No cześć.
Tłumaczcie mi się w tej chwili.
Do widzenia.
Ale co ja mam do tego?
Co tu się dzieje? Wy to nagrywacie, więc to oznacza, że to naprawdę musi być ustawione. Wy musicie wiedzieć, o co chodzi. Wytłumaczcie mi.
Dobra.
O co chodzi z tym kontraktem?
No zaraz sobie porozmawiam, ale ja, ja nie wiem, o co mi chodzi. Mi ciebie matka wcisnęła. Ja ciebie nie chcę, no.
Dobra, Marek, ja, ja kończę, to, to, to jest dla mnie już za grube. I co, Marek?
No ile mamy jeszcze na nią czekać? Co ona robi, święta krowa?
Skąd ja mam wiedzieć? A gdzie ty w ogóle chcesz z nią jechać? M- może na lodach chcesz z nią jechać?
Na lody. Na lody.
Na lody.
No tak. Idziesz czy nie?
Taka księżniczka.
Nie no, masakra.
Ile można na nią czekać?
A ty w ogóle się nie odzywaj.
Ty weź się może wy...
Ale czemu ma się nie odzywać?
A w ogóle pamiętacie, jak ona ma na imię?
Jestem.
Nie.
Jak masz na imię?
Jak możesz nie pamiętać mojego imienia? Jestem twoją narzeczoną.
<laughs>
Jak?
Co? Co? Kiedy były zaręczyny?
No pokaż pierścionek, bo ja nie widzę nigdzie.
Twoja mama go zabrała.
Nie ma pierścionka i nie będzie. Dobra, idziesz ze mną czy nie?
No idę.
No to idź. Księżniczka.
Narzeczone, Marek.
Nie no, jakieś urojenia ma chyba ta dziewczyna. Ona nie wie, w jakiej rzeczywistości żyje. Ona ma wszystko, ma widełki. Idźcie do samochodu, okej?
Dobrze, prowadzę.
I niech usiądzie z przodu, bo ja będę siedział z tyłu.
To ja powinnam z tobą siedzieć razem z nim.
Zapraszam.
No nie.
No jak to nie?
No ale on nie chce, no to co ja mam poradzić?
To akurat masz mało do gadania, dziewczynko.
Ja mam mało do gadania?
No tak.
Chyba ty.
No to zobaczysz jeszcze.
Ty pamiętaj, do kogo mówisz.
Nie no, to ona ma chyba ego wybite poza skalę. Co, ona z choinki się urwała, czy skąd?
Nie, jest jakaś mega ładna, także nie wiem dlaczego.
Nie, mi się nie podoba, absolutnie. Gruba jeszcze.
Dobra, idziemy?
Idziemy.
Marek, ty nie pomyliłeś czasami sklepów?
Absolutnie. Podałem ci dobry adres i znajdujesz się pod dobrym adresem. Dla mojej kochanej księżniczki kupimy loda.
Dobrze. Ty chyba sobie żartujesz.
Nie, nie żartuję. Czekaj tutaj. Skończyłem rozmowę z tobą właśnie.
Szanujmy się, człowieku.
Chodź, kamerzysta.
Ale ona ma ze mną zostać, czekać?
No tak, nie zostanie.
Ja tutaj nie wejdę. Nie ma takiej opcji.
No nie musisz wchodzić, spokojnie. Ja się już poświęcę dla ciebie. Nie ma problemu. No chodź, wychodź z tego samochodu.
Chyba jednak wolę zostać tutaj.
No nie ty, do niego mówię.
Dobra, wychodzę. Na pewno nie chcesz iść?
W sumie...
Co jest?
Idę z tobą.
No pójdzie.
Nie, nie idziesz ze mną. Ja sam idę.
Jak chcę, to mogę. Nikt mi nie zabroni, a szczególnie ty.
No nie.
Jak ty wyglądasz w ogóle?
Nigdzie ze mną nie idziesz. Masz jakiś problem?
Co, co to jest?
Masz problem jakiś?
Tak.
No wracaj do samochodu. Cieszę się, że w ogóle możesz przebywać w tym samochodzie. Chyba tatuś nie dawał ci aż takich dobrych samochodów, co?
Dawał mi to lepsze.
Wątpię. Dobra, zostań.
Idę.
Nigdzie nie idziesz.
Idę z tobą.
Nigdzie nie idziesz.
Tak i już. Chodź.
To idź.
I co? Idziesz z nią czy nie?
No, niech sobie idzie, jak chce.
A ja na co mam czekać?
No nie wiem, no, na co czekasz.
Ty co, droga wolna?
Ty możemy zmienimy Biedronkę. Wrócimy po ciebie!
Tak, na pewno.
No dobra, weź Marek, daj spokój, idź już z nią do tej Biedronki.
Nie wierzę w ani jedno twoje słowo.
No dobra, jak chcesz, to chodź. Ale to wszystko jest takie wymuszone.
A co do kontraktu jeszcze sobie porozmawiamy.
Co tam?
Nie wiem.
Co sądzisz o mojej nowej dziewczynie?
Jakaś nienormalna trochę, ale chciałem być miły dla niej.
Strasznie. Dobra, ona odejdzie ode mnie, czy nie?
No nie wiem.
Jak nisko trzeba upaść, żeby wybierać lody z takiego sklepu.
No dobra, odejdziesz stąd?
Nie.
No dobra.
Chcę sobie popatrzeć, jak ubodzy ludzie kupują jedzenie.
Ja ci dam lodzika. Chodź.
Ale nie, nie podchodź z tym do mnie.
A ty co, zgubiłaś się, czy co?
No mi otworzyć drzwi?
Lodzika mam dla ciebie.
Chyba sobie żartujesz. A to co to jest w ogóle?
No jest tego lodzika, to dla ciebie specjalnie przygotowałem.
To?
No, zjedz sobie.
Ty to nazywasz lodem?
Ej!
O, jeszcze mam rękę brudną.
Ty nienormalna jesteś.
Co tu się dzieje?
Wariatka.
Mam nadzieję, że smakował.
Dobra, wróć sobie sama do domu.
Rękę. O.
Marek, może zdejmij ten strój. Będzie ci wygodniej.
Czy ona jest jakaś nienormalna. Wariatka.
Ej!
Co ona zrobiła?
Zobacz, siada.
Ej, otworzyłem...
Ty chcesz z nią jechać?
Wiesz co, odechciało mi się wszystkiego. No idź stąd, nie dotykaj mnie, no zostaw.
Jeszcze mi trochę tego syfu zostało na ręku.
Nie wiem.
Masakra.
Jest trochę trzaśnięta, nie?
No trochę jest, no ale wiesz, Marek też ją traktuje, nie? Jak intruza.
Dobra, Marek, jedziemy.
To była moja nowa dziewczyna. Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia Państwu. Obrażona księżniczka.
A żebyś wiedział.
Co wy robicie?
O! Dla mojej kochanej dziewczyny.
Ty jesteś obrzydliwy!
Masz.
Oj! Zabieraj to ode mnie!
Chcesz więcej takich, to dalej bądź ze mną. Chcesz? Czy nie? Zobacz, jakie przepiękne kwiaty. Dla tak samo pięknej dziewczyny.
<laughs> Jaki pocisk!
Tak.
Słyszałeś to?
Dobra. Bierzesz kwiaty?
Gdzie ona idzie? Czemu ona na chatę nie idzie tylko?
Nie wiem, dziwna dziewczyna. E, chcesz kwiaty?
Nie, no śmierdzą.
No weź, no weź.
Czekaj, mogę nią rzucić?
Co?
Mogę w nią rzucić?
Nie no, zostaw już ją. Ale dziwne, że ona jest taka twarda i nie pójdzie sobie stąd po prostu.
Ma charakterek.
Chcesz kwiatki?
Weź je sobie.
Podobnież dziewczyn się nie bije nawet kwiatami, ale...
Prezencie dla ciebie.
Najgorszy typ dziewczyny.
Za wspaniałe nagrywanie.
Najgorszy. Nie, nie słyszę, nie rozumiem, co ona gada, sopleni. No dobra, no to chyba to już byłby definitywny koniec filmu.
No.
Zasubskrybujcie kanał, koniecznie. Taki sam czerwony przycisk kliknijcie tam na dole, bo to jest bardzo ważne, subskrypcja na kanale. To jest klucz do wszystkiego. Jak nie subskrybujecie kanału, to, to tak się nie da. Musicie subskrybować.
Przestań to nagrywać!